Omawiamy wszystkie partie polityczne. Dzisiaj Platforma Obywatelska. Platforma Obywatelska, czyli największa partia opozycyjna w tym kraju, naturalny i historyczny wróg partii obecnie rządzącej oraz partia, przy której ciężko mówić o takim jednoznacznym profilu ideologicznym. Bo widzicie, Donald Tusk w ramach budowania jak najszerszej koalicji, jak najszerszej listy pod skrzydłami Koalicji Obywatelskiej, której Platforma Obywatelska jest największą częścią, poszedł naprawdę daleko i doprowadził do sytuacji, w której na listach Platformy możemy znaleźć zielonych, liberałów, konserwatystów. Naprawdę partia bardzo mocno chcąca z centrum sięgać do lekko prawicowych wyborców i lekko lewicowych wyborców. Ale to, co zdecydowanie jest w tym DNA, nieważne czy prawicowych, czy lewicowych posłów, wyborców i tak dalej, to chęć odsunięcia PiSu od władzy, która jest taką główną rzeczą w Platformie, która jest głównym celem, główną ideologią w pewien sposób tego ugrupowania. Program Platformy Obywatelskiej składa się z kolei głównie z 100 konkretów, które zostały ogłoszone i mają być spełnione przez pierwsze 100 dni rządów, czyli mamy 100 konkretów na 100 pierwszych dni. Program gospodarczy Platformy Obywatelskiej jest raczej liberalny. Mamy tutaj podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych, który jest napisane trochę dziwnie, ale no puentujmy tym, że jest do 60 tysięcy złotych. Mamy usunięcie podatku Belki. Mamy tam uśmiech w stronę przedsiębiorców, taki jak na przykład urlop dla przedsiębiorców, czy też płacenie faktur dopiero od faktur jakby opłaconych, a nie tych, które się wystawiło. Wiecie, o co chodzi. Mamy obniżenie VAT-u dla branży beauty, co było ciekawym postulatem i mocno wyborczym postulatem, który był bardzo ciekawy, ale nie o tym dzisiaj. Ale jednak przy tym programie gospodarczym należy zauważyć, że jednocześnie mamy takie pewne zwroty socjalne w tym wszystkim, takie jak podwyższenie renty socjalnej, czy na przykład babciowe, które jest wypłatą 1500 zł miesięcznie dla kobiet wracających na rynek pracy. To był taki jeden z pierwszych w ogóle postulatów, który Donald Tusk ogłosił. Więc kwestie gospodarcze liberalne, ale z jakimiś czasami delikatnymi socjalnymi twistami. Program społeczny Platformy z kolei jest raczej progresywny. W tych 100 konkretach Platformy odnaleźć możemy m.in. aborcję do 12 tygodnia oraz obietnicę Donalda Tuska, że nikt, kto tego nie popiera, nie znajdzie się na listach Platformy Obywatelskiej. Mamy wprowadzenie związków partnerskich, mamy refundację in vitro, pozwolenie na pracę osobom z niepełnosprawnościami przy jednoczesnym nietraceniu przez te osoby renty, jeśli zaczną pracować, a także urlopy wypoczynkowe, znaczy bony wypoczynkowe na urlopy dla osób, które opiekują się tymi osobami, zniesienie limitu w NFZ-cie, co ma być odpowiedzią na kolejki w NFZ-cie dla Platformy Obywatelskiej oraz jakieś, wiecie, inne mniejsze rzeczy, jak na przykład, nie wiem, podniesienie zasiłku pogrzebowego. Ogólnie ten program społeczny jest taki właśnie raczej socjalny i raczej progresywny. To jest taki pewien zwrot Platformy Obywatelskiej, która poczyniła na przykład z tą właśnie jasną deklaracją aborcji do 12 tygodnia, która była taką rzeczą dosyć wcześnie powiedzianą w kampanii, która pokazała pewien kurs, w którym Platforma chyba chciałaby iść. Jeśli chodzi o program specyficznie dla młodych, mamy propozycję dopłaty 600 zł do wynajmowania mieszkania. Mamy propozycję kredytu 0% na kupno swojego pierwszego mieszkania przez młodych, a także na przykład uwalnianie gruntów pod zabudowę, żeby było można stawiać więcej mieszkań przez deweloperów. Więc wizja polepszenia się sytuacji na rynku mieszkaniowym jest tutaj oddana w stronę raczej do właśnie prywatnych instytucji, tak, no kredyty, deweloperzy i tak dalej. Mamy obietnicę ponownego finansowania telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży, a ekologicznie Platforma skupia się raczej mocno na ochronie lasów, na zmniejszaniu ilości CO2, na wspomaganiu energetyki odnawialnej, czy energii odnawialnej, więc powiedzielibyśmy, że są to takie no postulaty takie dosyć tutaj standardowe, te ekologiczne, w sensie takie raczej po prostu proekologiczne. No Platforma Obywatelska jest też partią taką pozytywnie nastawioną do Unii Europejskiej, jest właśnie taką partią, która tutaj dla młodych ma powiedzmy jakieś te mieszkaniowe propozycje. Ale czas przejść do naszej ulubionej części, w której możemy poobrażać partie polityczne, więc zapytajmy się, jakie są kontrowersje związane z Platformą Obywatelską. No pierwszym zarzutem, jaki do Platformy zawsze tak naprawdę pada, jest to, że jest to partia populistyczna w takim rozumieniu, że powie wszystko i zrobi wszystko, żeby odsunąć PiS od władzy. To są na przykład zarzuty o to, że mocno zmienili swój profil ideologiczny, kiedy jest to potrzebne, żeby wygrać z PiS-em, że po prostu licytują się z PiS-em na obietnice i kiedy PiS coś obiecuje, to wychodzi Donald Tusk i mówi, to ja dam trochę więcej. A także to, że ta partia właśnie nie ma takiego swojego konkretnego ideologicznego wzoru, tylko po prostu jest złożona z bardzo szerokiej listy ludzi, którzy mają jak najwięcej tych wyborców zabrać z rynku, żeby PiS obalić. Więc jakby to jest jakiś taki zarzut, nie? Że Platforma to tak naprawdę tylko antypis. Kolejnym zarzutem, głównie z prawej strony, z kolei jest to, że Donald Tusk ma swoją przeszłość w Unii Europejskiej, no i jakby jest taka obawa, czy też jakby jest przedstawiana taka wizja, że Donald Tusk za bardzo będzie uginał się przed polityką Unii Europejskiej, czy pod na przykład polityką Niemiec.
Nur für Deutschland.
Do tego mamy całe zarzuty dotyczące poprzednich rządów i to, co PiS na przykład bardzo mocno wyciąga Platformie, czyli to, że nie wiem, podnieśli wiek emerytalny i tak dalej, a teraz, wiecie, zgrywają niewiniątko. No a poza tym mamy też kwestię tego, że Platforma Obywatelska jednocześnie mówi o cięciu podatków i zwiększaniu wydatków, co jakby, no wiecie, że się nie spina. Platforma co prawda ma na to odpowiedź, mówi o tym, że jeśli oni dojdą do władzy, to polepszą swoją opinię międzynarodową do tego stopnia, że będą mogli taniej pożyczać pieniądze i że jakby dostaną lepsze ratingi i tak dalej, i tak dalej, obsługa długu będzie tańsza, dużo rzeczy, ale w każdym razie też jest jakiś zarzut, który się do nich w tym momencie przylepia czasami. I to by było na tyle. Tak wam podsumowaliśmy Platformę. Idźcie na wybory, obejrzyjcie inne nasze filmy z innymi partiami. Cześć!